Ten wykład ma dosyć barokowy tytuł. Jest to wykład na temat enaktywizmu oraz stanowisk, które są do niego zbliżone, które mają czasami podobne nazwy, ale czasami zupełnie tylko zbliżone są tematycznie. A więc interaktywizm, neurofenomenologia i fenomenologia fazy wstępnej, gdyż enaktywizm łączy się dosyć mocno z fenomenologią. A więc czego możecie się Państwo spodziewać w tym wykładzie? O czym będę mówił? Zacznę od enaktywizmu oczywiście i wprowadzenia tego nurtu. To jest czwarty nurt na literkę F, Embodied, Extended, Enacted Cognition. Następnie będę mówił o koncepcji enaktywistycznej klasycznej, która skupia się na autonomii podmiotu czy systemu poznającego. Potem będę mówił o pewnych zagrożeniach, które wiążą się z klasyczną koncepcją enaktywistyczną, która zbliża się bardzo blisko do pewnych radykalnych wersji idealizmu czy też konstruktywizmu, o których będę mówił bardzo krytycznie. Następnie przejdę do mniej idealistycznej wersji bardzo zbliżonego stanowiska tak zwanego interaktywizmu. Wreszcie zajmę się związkami między fenomenologią a enaktywizmem. Będą to stanowiska takie jak neurofenomenologia i fenomenologia fazy wstępnej.